Siemanko, witam was z serwera longcraft kropka p l. Jest to serwer Skyblock z dodatkami itemów z Metina, więc mamy tutaj pety, mamy skrzynki do otwierania, mamy różne inne dodatki, miniony i takie rzeczy. Zostańcie do końca, a rozdamy kilka kluczy premium, tych legendarnych, rzecz jasna, żebyście mogli sobie fajne rzeczy wygrać. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam dwa sposoby na zarobek, jak obsługiwać miniony, bo dużo ludzi ma z tym problemy. No i, a zarobek to chyba każdy chce, bo na starcie serwera to kurde ciężko i dużo ludzi się pyta, jak to zarobić, i przychodzę wam z pomocą, więc widzimy się na wyspie. Więc dobra, znajdujemy się już na wyspie i pierwszy sposób na zarobek naprawdę dobry to są spawnery. Jest to zarobek dla ludzi, co coś tam mogą władować na serwer. Powiedzmy takie dwie dyszki jak sobie właduje i będzie mógł sobie kupić powiedzmy sześć spawnerów, bo spawnery są po trzysta S M. Tu jest waluta S M, która się kupuje na stronie, wchodzi się w menu, wchodzi się w item shop i tutaj są mob spawnery. Cena to trzysta smoczych monet. Więc teraz sobie dołożę, mam tu jeszcze trzy spawnery sobie dokupiłem i spawnery trzy już mam postawione. One są troszkę znerfione i mają poziomy ulepszenia, więc zaraz wam wszystko wytłumaczę, tylko potrzebuję kasę, żeby sobie zmienić, e, tego moba w spawnerze. Tutaj można zmieniać moby. O, widzicie, tu już Iron fajnie działa. I zmiana na innego moba kosztuje czterysta pięćdziesiąt dolarów. To ja sobie teraz wejdę w menu, wejdę sobie w sklep serwerowy, w rudy. Klikamy prawym i damy sprzedaj wszystko, żeby sprzedać, e, wszystkie moje rzeczy. I teraz zaczniemy budować. Jeszcze sobie tylko skrawcę pół płytki. O tak, żeby to jakoś tam potem fajnie wyglądało, wiecie. I teraz tak. E, damy sobie to. Zbudujemy z kobla. I tak, żeby było ze trzy kratki. Więc zobaczymy. Raz, dwa. Czekajcie, tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. I żeby się one respiły tutaj. Dobra, tak to mamy na równo. Pójdziemy tutaj w górę. Tak, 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 tak. Pierwszy spawner był tu. Na wysokości tego. Czyli stawiamy sobie spawner. Dobra. Ustawiamy sobie teraz go na Iron Golem i już będą się nam za chwilę respić. Tutaj są poziomy, maksymalnie to pięć i tu nawet wam pokazuję statystyki, ile mobów zostało zrespionych już. Cena ulepszenia na drugi poziom to pięćdziesiąt tysięcy dolarów, więc jest, ale respi jednego moba więcej i to jest plus. To jest akurat fajnie rozwiązane moim zdaniem. Nie ma takiego nagłego respu, nieskończoność golemów i można Można dać wszystkim równe szanse, powiedzmy. To jest spoko. Dobra, teraz sobie jedną przerwę. Tak, tak. Teraz tutaj będzie spawner. Znowu go ustawiamy. Zmiana. Iron Golem, dobra, dajemy sobie. Idziemy znowu do góry. Robimy półpłyt, robimy półpłytki znowu. To jest po to, żeby się nam golemy nie respiły na górze spawnera. Bo to potem przeszkadza i wszystko wiecie, jak to potem jest. Się to zrespi, trzeba iść i to łapką bić, albo coś w tym stylu. A tak sobie zrobimy to i nie trzeba już tam nic więcej robić. I tu ostatni poziom już. I półpłytki jeszcze tylko. No i niszczymy, nie? I czekamy, aż się coś zacznie respić. I zarobek jest bardzo fajny, bo na godzinę w sumie, nawet tego nie przeliczałem, ile można, ale w sumie zostawimy to z godzinę i zobaczymy, ile żelaza będzie i sprzedamy wszystko, zobaczymy, ile kasy można w godzinę z tego wyciągnąć. Bo widzicie, jak teraz o, już spadły nam golemy, tylko muszę tu wszystko odblokować i one wpadają sobie tutaj do wody, woda ich ściąga tu na dół i lecą tam sobie do lawy i tam jest skrzyneczka i tam wszystko zbiera hopper. I co można? Można. Tylko to jest zarobek, tak jak mówię, dla tych, co coś mogą władować na serwer. A dla drugich, to sobie oni robią tak. Zbierają sobie kasę na stoniarki. Komendą ukośnik stone kupujecie sobie stoniarkę i wbijacie sobie powiedzmy trzydziesty level. Szukacie kogoś, kto wam zenchantuje kilof, najlepiej diamentowy, i enchantujecie go tak długo, a znajdziecie Silk Touch. Jak macie Silk Touch, to kopiecie sobie cały czas Silk Touchem. Polecam sobie zrobić wam taką stoniarkę, dwa do góry, pięć do tyłu, wszędzie dookoła hopery i tutaj skrzyneczki w dół. One wam będą wszystko zbierać, a wy możecie sobie kopać powiedzmy na A F K, który nie jest za bardzo legalny na tym serwie. Więc jak jest admin, to nie polecam kopać całkowicie na A F K, polecam sobie odpalić na drugim monitorze i być, bo on was potem tepie i banuje na piętnaście minut, jak ktoś jest na A F K. Spokojnie, bana, na, bana permanentnego nie dostaniecie, więc to jest na tyle spoko. Ale no, szkoda piętnaście minut, nie? Więc jak jest admin, to po prostu nie polecam tego robić. Tutaj jest jeszcze taka awczarka, żeby sobie mogły tu golemy respić. Dobra, przejdźmy teraz do miniona. Minion jest tutaj. Minion kosztuje pięćset smoczych monet lub dostaje go każda ranga, chyba od V I P a wzwyż, dostaje sobie miniona kopacz. Ja go sobie nazwałem koper, nie wiem czemu, tak o. I żeby on działał, musi mieć Musi być najedzony. Jak, te, jak widzicie, teraz mi nie kopie nic, ponieważ mam poziom głodu zero na dwadzieścia, więc nakarmimy sobie miniona. On koszt-, to kosztuje pięćset dolarów, ale spokojnie to się wam zwróci. Sam lapis, która jed-, jeden, jedna sztuka lapisu jest warta trzydzieści dolarów, więc powiedzmy, że wykopię wam dziesięć i jakieś dwa trzy diamenty i już jesteście na plus. A reszta? Reszta tylko dodajecie. On też ma poziomy swoje, ulepszenia. Na drugim poziomie, który kosztuje pięćdziesiąt tysięcy dolarów, przepala rudy. No nie wiem, czy to jest takie opłacalne ulepszanie tego, ale mam nadzieję, że na czwartym, piątym poziomie tego będzie dużo. Właśnie, pety. Nie, o, widzicie? Kolejne moby sobie tu spadają. I pet. Zobaczcie, ja mam peta. Jak kupiłem sobie rangę Elite, to automatycznie mogę sobie zakupić lepszego peta z item shopu, który jest melee. I żeby go kupić, bo dużo ludzi też ma z tym problem, to musicie sobie wejść w menu, musicie sobie wejść w system petów i na początku musicie tego peta kupić. On będzie tutaj, w tym miejscu. I on kosztuje trzy tysiące dolarów tylko, więc to jest bardzo szybko do zarobienia, nie? I, i ten pet daje takie coś, daje szybkość i szybkość kopania. Więc jest to naprawdę spoko, bo zobaczcie sobie tutaj, chociaż szkoda, że nie pokazuje, ile dokładnie daje, ale widać różnicę w chodzeniu i w tym, i w kopaniu, więc na pewno coś to da. Na pewno kolejnym dobrym zarobkiem są moby, zwykłe moby, więc opłaca się robić jakieś, e, mob grindery albo coś. Albo nawet farmę kaktusów. Kaktus co jak co to kosztuje zero przecinek dwadzieścia dolara. Ale jak zrobicie sobie taką naprawdę pokaźną wieżę z kaktusów i farmę, która wam to będzie wszystko zrzucać do lejów i zbierać i automatycznie to sprzedawać, to kurde, uwierzcie mi, ale zarobicie na tym krocie. No i w sumie to by było na tyle. Pokazałem takie podstawowe rzeczy. Na pewno trzeba rozbudować wyspę. Muszę potem coś tu pokminić, coś fajnego pobudować. Może jakieś live'y będą ci się działy. A teraz idziemy sobie na, idziemy sobie na spawna i otworzymy sobie jedną legendarną szkatułkę. A, a co, a co? Jeden klucz zostawimy dla was. I konkurs taki większy też będzie, więc musicie ludzie napisać nick w komentarzu i czy chcecie live'y. Właśnie, piszcie, czy chcecie live'y. Zostawcie nick, czy chcecie live'y. No i to tyle w sumie. Łapkę w górę, no to logiczne i, i subskrypcja na kanale, to na kanale też obowiązkowa, więc wiecie co robić. Więc teraz sobie w menu wchodzimy, wchodzimy sobie w item shopa i zakupimy sobie jeden legendarny klucz.
A drop z tego jest taki. A, czekajcie, tak. Taki może być z tego drop. Złote jabłka, beacon. Beacon jest naprawdę trudny do wdropienia, ale jest możliwe, bo wydropili już. Gąbki, właśnie. Co z gąbkami? Gąbki to spoka rzecz, bo daje dużo punktów mm, tego, rozbudowy wyspy. Ona daje aż cztery tysiące punktów, to kilka poziomów do góry pójdziecie, jak jednym blokiem tylko. No i to jest na tyle. Powiedzmy, że na przykład blok emeraldu daje sto pięćdziesiąt punktów. To jeden blok gąbki daje aż cztery tysiące punktów, więc pff. I hopper czwórka. Hopper czwórka zbiera chyba trzydzieści bloków dookoła, yy, z powietrza wszystko. Wszystko do siebie zbiera i ładuje pod skrzynię, i, i ładuje do skrzyni, więc ten hopper też jest naprawdę kozacki, bo możecie mieć wielkiego mob grindera, moby będą padać wszędzie, a hopper będzie wszystko zbierał. Nie musicie robić, nie musicie na dole rozlewać wody albo coś w tym stylu, żeby wszystko mogło spłynąć do jednego hoppera. Co tu jeszcze mamy? Ach, są na serwerze kupony. Elytra, nie wiem, czy to w ogóle działa ta elytra, szczerze, nie sprawdzałem jeszcze. No i kupony, nie? Więc aby taki kupon wyleciał, to otworzymy sobie drugi raz i otwieramy. Musicie mieć w ręce kluczyk i prawym przyciskiem myszy klikacie sobie na ten. O! Kuponik poleciał. Jak widzicie, kupon poleciał za pięćset S M. Więc ja go sobie kliknę i otworzymy sobie jeszcze raz. To hop, siup. Jest beacon, jest beacon, więc liczymy na beacon. A w najgorszym wypadku hopper cztery albo gąbkę. Gąbka. I właśnie teraz wam to zaprezentuję, tą gąbkę. Więc idziemy jeszcze na Is. Halo, halo, co się stało? Is, dobra. O, jesteśmy na wyspie i teraz zobaczcie. Dam sobie menu, dam sobie na level. I brakuje mi piętnaście punktów do sto dziewiątego levela. Postawię sobie jeden blok. I teraz znowu dam sobie menu. I wejdę. A, muszę poczekać pięćdziesiąt jeden sekund. Dobra, to ja postawię to tu wszystko. I wam zaraz powiem, ile mi to wszystko dało. Dobra, i sprawdźmy sobie, ile mi to wszystko dało. Które mamy level gildii. Gildii, co ja mówię, level wyspy. No i po kalkulacjach dwieście sześćdziesiąty ósmy level wyspy. Więc podskoczyłem gdzieś o sto pięćdziesiąt poziomów. Więc naprawdę gąbki dają bardzo, bardzo dużo. No i to by było, moi drodzy, na wszystko w tym odcinku. Zobaczcie, jak ten mole, mele pięknie wygląda, kurde, taki pet to on normalnie chodzi za nami. No i to by było na wszystko. Bierzcie udział w konkursie, piszcie w komentarzach nick, łapeczka, subskrypcja. No i napiszcie, czy chcecie te live'y, nie? Więc może odpalimy jakiegoś live'a na dniach. Drugi odcinek też. Trzeba na pewno zniszczyć to, rozbudować fajnie wyspę. No i może nazbieramy tyle kasy, żeby ulepszyć ogólnie wyspę, żeby powiększyć gabaryty tej wyspy, bo trzeba sto tysięcy nazbierać, żeby polepszyć ją o dwadzieścia pięć kratek w bok. Więc to jest na pewno wyzwanie, na, szczególnie na jedną osobę na wyspie. Dobra, nie przedłużam, żegnam się, bajo!